No, to by tak było.
Nie będę tu polemiki toczył.
Pani Kinga Kulik prosiła o udostępnienie z ostatnich tam, wymieniła sesji, nagrań, audio, wideo. No, wiemy, że nasz i statut nam tego nie zezwala i tego nie czynimy, dlatego też co możemy, to wysyłamy tam z posiedzenia bodajże komisji, to żeśmy jej tam przesłali. A tak to jest protokół, proszę sobie przyjechać, udostępniamy protokół i tyle. Natomiast my narzeczenia, żeby nagrywać, dlatego że komuś tam o co chodzi. Tak to po prostu, jak to mówią. Wszystko podciągną pod informację publiczną i jesteś z głowy. Zresztą pani Ania dobrze wie, ile to zajmuje czasu na te odpowiedzi. Także